Hej, czołem. Dzisiaj o tym, że Zełenski wzywa do udziału żołnierzy NATO w wojnie ukraińsko-rosyjskiej. Nie da się obok tego przejść obojętnie, bo można powiedzieć, że Ukraina wręcz w tym momencie już żąda udziału żołnierzy natowskich, natowskiego wojska i eskalacji konfliktu. No, Zełenski jest coraz bardziej niepoważnym człowiekiem, przynajmniej w mojej ocenie, ale nie tylko ja to tak oceniam, że Zełenski, nie wiem, być może jakaś choroba psychiczna go zaczęła dotykać. Być może warto to sprawdzić, bo takie rzeczy już, żądania, wysłania wojska, ten jego plan zwycięstwa, to są rzeczy niepoważne i nie do zrealizowania. Dalej ultimatum dotyczącego tego mówi, że albo NATO, albo broń atomowa będzie produkowana, badana na Ukrainie. Plan zwycięstwa, chory plan zwycięstwa, niemożliwy do realizacji. Jeszcze z jakimiś tajnymi załącznikami, o których Polska nie będzie powiadomiona. A teraz się dowiadujemy, że bezczelny Zełenski chce udziału żołnierzy NATO w wojnie, czyli między innymi polskich żołnierzy, bo jestem pewien, że jeżeli ktoś podejmie taką decyzję, to polscy żołnierze <clears throat> w pierwszej kolejności zostaną wysłani na Ukrainę. A nasi politycy jeszcze będą klaskać. I tutaj powołamy się na źródło onet.pl. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wezwał sojuszników do rozpoczęcia szkolenia kontyngentów wojskowych, które mogą zastąpić wyczerpanych ukraińskich żołnierzy na froncie. No to skoro ci żołnierze są wyczerpani i mają niskie morale po ostatnich sukcesach Rosji, no to być może warto by było popracować nad planem pokojowym, a nie planem eskalacji wojny i planem zwycięstwa. Trzeba się pogodzić z faktami, że Ukraina nie zwycięży tej wojny, nie ma opcji. A NATO w tym nie pomoże. Oby NATO się nie angażowało w to, żeby to pomóc to. Co Zełenski mówi? Nasze przesłanie do wszystkich krajów brzmi: przygotujcie brygady, które mogą zastąpić naszych zmęczonych żołnierzy na polu bitwy, powiedział Zełenski podczas briefingu z sekretarzem generalnym NATO Markiem Rutte. No bez jaj! Dajemy pieniądze, dajemy sprzęt, dajemy amunicję, dajemy schronienie uchodźcom z Ukrainy. I nie tylko uchodźcom, bo niektórzy przychodzą z rejonów bezpiecznych. A ten jeszcze bezczelnie mówi: dajcie swoich żołnierzy, żeby umierali za banderowską, skorumpowaną Ukrainę. Kpina. I to jest nasz sojusznik? To jest on... Nie no, Zełenski, my jesteśmy sojusznikiem Ukrainy, Ukraina nie jest naszym sojusznikiem. Tak to można powiedzieć.
Jak można realizować takie rzeczy? Jak można prosić o takie rzeczy w momencie, kiedy nadal skorumpowana Ukraina sprawia, że żołnierze, ukraińscy urzędnicy, żołnierzy potencjalnych, którzy mogliby iść na front, uskorumpowani ukraińscy urzędnicy dają im kwity i pozwalają uniknąć wojny, że są chorzy. Dają im kategorię, u nas to jest kategoria E, nie wiem, czy u nich w literkach to funkcjonuje. Niezdolny do służby wojskowej. Dajesz kasę, masz. Do tej pory to funkcjonuje. Do tej pory wystarczy dać kasę, żeby uciec z Ukrainy. I w tym momencie, kiedy ta skorumpowana Ukraina pozwala na ucieczkę własnych obywateli, Zełenski przychodzi i żąda, żebyśmy uczestniczyli w tej wojnie i żebyśmy bili się za skorumpowaną Ukrainę, za banderowską Ukrainę. Do tej pory kwestia ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej nie jest załatwiona. A Zełenski chce wysyłać tam polskich żołnierzy. Do tej pory czczą zbrodniarza Banderę, a Zełenski chce wysyłać tam polskich żołnierzy. Do tej pory na Ukrainie nie ma mobilizacji pełnej. Tylko od 24 roku życia. To niech mobilizuje od 18. Niech ich zacznie szkolić. Miał dużo czasu. To nie, lepiej wziąć polskich żołnierzy, europejskich żołnierzy, żeby umierali za Ukrainę. Ukraińcy w Europie będą się bawić. Ukraińcy w Ukrainie nawet będą się bawić, bo nie ma pełnej mobilizacji, a polscy 18-20-letni żołnierze pojadą tam umierać. No genialne. Do tej pory nie ma planu pokojowego, tylko jest plan eskalacji napisany przez Zełenskiego z tajnymi załącznikami. Plan eskalacji wojny, który się nazywa planem zwycięstwa. Oni chcą wygrać z Rosją. Mało tego, no kurczę, to jest kabaret jakiś. Nawet Rosja się śmieje z tego planu Zełenskiego. Tak, Rosja się śmieje. W interia.pl. Całość artykułu w opisie pod filmem, a tu dosłownie trzy zdania. Plan zwycięstwa Ukrainy może doprowadzić do bezpośredniego konfliktu między NATO a Rosją, stwierdził Dmitrij Pieskow. Zdaniem rzecznika Kremla strategia przedstawiana przez Wołodymyra Zełenskiego jest krótkowzroczna, lekkomyślna i nielogiczna, a realizacja koncepcji będzie nieść ze sobą zupełnie inne konsekwencje. Przede wszystkim trzeba zauważyć, że ten plan zwycięstwa Zełenskiego to jest lista życzeń i roszczeń, żebyśmy my jeszcze więcej dawali pieniędzy. A te życzenia i roszczenia Zełenskiego nie mogą być spełnione i oby nie były spełnione. Bo rzeczywiście tutaj się zgodzę z Pieskowem, że to jest eskalacja konfliktu, że to jest krótkowzroczna, lekkomyślna i nielogiczna decyzja, co mówiłem o tym wcześniej już.
Dalej czytamy. Pieskow ocenił, że ukraiński lider nie przedstawia światowym przywódcom koncepcji na osiągnięcie pokoju, ale recepty na dalszą eskalację z potencjalnym ryzykiem wybuchu bezpośredniego konfliktu między NATO a Rosją. I to też mówiłem. Także ja tutaj się w pełni zgadzam z Pieskowem, z tym rzecznikiem Kremla. Ja tylko przypomnę, czego chce Zełenski. 5 punktów. Pierwszy punkt. Zaproszenie Ukrainy do NATO. Już teraz. Najlepiej w trakcie trwania konfliktu. Co wiąże się tak jak... Nie wiem, to tak jak Ruscy mówią prawdę, nie? To jest, że przyjęcie Ukrainy do NATO w tym momencie, no to jest wojna z NATO, tak? Dalej. Drugi punkt genialnego planu Zełenskiego. Przeniesienie wojny do Rosji. No to geniusz, geniusz. No geniusz mógł to tylko wymyśleć. Trzeci punkt. Rozmieszczenie na terytorium Ukrainy pakietu odstraszania strategicznego. Ja nie wiem, o co mu chodzi z tym pakietem odstraszania strategicznego, ale podobno nie o głowice jądrowe. Podobno nie. Czwarty punkt, odbudowa Ukrainy. I piąty punkt, nasz przyjaciel ze wschodu, Wołodymyr Zełenski, chce nam zrobić dobrze, żeby nie było tylko, że my cały czas dajemy, ale on też coś da od siebie. Piąty punkt mówi o tym, że Zełenski da doświadczenie ukraińskie w walce z Rosją i mało tego, da swoich żołnierzy, zastąpi amerykańskich żołnierzy swoimi ukraińskimi żołnierzami w bazach w Europie, czyli między innymi w Polsce też. I w Polsce zamiast Amerykańców to będą Ukraińcy. Super, ukraińscy żołnierze. No, genialny plan Zełenskiego. Ja mam wrażenie, że ten chłop jest po prostu chory. I <laughs> ja nie wiem, jak to zostanie odebrane, bo gdzie jest plan pokojowy? Ja się pytam. No i tak. Zaangażowanie NATO w wojnę może się skończyć użyciem przez Rosję broni jądrowej. To też warto sobie powiedzieć, bo Rosja wie, że nie ma szans, co mówiłem, jeżeli ktoś oglądał poprzednie filmy, to już mówiłem, że Rosja zdaje sobie z tego, że nie ma szans z NATO i dlatego każda konfrontacja z NATO skończy się użyciem broni jądrowej. I to było powiedziane w rosyjskiej telewizji propagandowej. Źródło w Defense 24 o tym pisał, ja tylko przypomnę dwa zdania. W idącej na żywo audycji telewizyjnej Rosja 1, jednego z największych propagandystów rosyjskich, przyznano, że armia rosyjska ustępuje armii natowskiej we wszystkich dziedzinach działań konwencjonalnych i bez użycia broni jądrowej nie ma żadnych szans w bezpośrednim starciu. Czyli Rosja komunikuje bezpośrednio. Tak, spełnicie żądania Zełenskiego, weźcie do NATO, to dostaniecie bombkę atomową.
Ja o tym też mówiłem, że Rosja sobie nie pozwoli na przegranie tej wojny. Rosja w momencie, jak poczuje zagrożenie, użyje broni jądrowej. Póki co Rosja ma wsparcie również swoich sojuszników, Korei Północnej, no i innych. Ale jeżeli to wsparcie sojuszników Rosji nie wystarczy, jak Rosja poczuje się zagrożona, użyje broni jądrowej. I z tego trzeba zdawać sobie sprawę, że to nie są tylko strachy na lachy, bo pies, którego się będzie biło, w końcu ugryzie. Nie będą mieli wyjścia, to użyją tej broni. A Zełenskiego trzeba po prostu przestać słuchać, zaciągnąć im wajchę i zmusić ich do tego, żeby Zełenski zaczął myśleć o planie pokojowym, a nie planie eskalacji. A nie ultimatum. Albo NATO, albo broń atomowa. Albo, kurczę, wy wyślijcie NATO, teraz ma wysyłać swoich żołnierzy, a my mamy pięciopunktowy plan zwycięstwa. Ja bym chciał jednopunktowy plan pokojowy, a nie pięciopunktowy plan zwycięstwa. Dobra, tyle na dzisiaj. Kciuk w górę, poproszę komentarz taktyczny, również żeby nakarmić algorytmy YouTube'a, subskrypcję, udostępnienie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.